Cześć, witam Was na kanale Pisarka o Pisaniu. Ja nazywam się Roksana Samagalska i jestem autorką książek obyczajowych. Moja ostatnia powieść ma tytuł Smaki Szczęścia. Jeśli jeszcze jej nie czytaliście, zapraszam serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się czymś bardzo ważnym, czyli jak właściwie napisać propozycję wydawniczą, jeśli marzę o wydaniu książki w wydawnictwie tradycyjnym. Jeśli zastanawiasz się, jak to zrobić, to ten odcinek jest dla Ciebie. Zaczynamy! No dobra, napisałeś książkę i teraz jesteś już absolutnie po wszystkich poprawkach, jesteś całkowicie pewny, że to jest ta książka, jest idealna, masz ją sprawdzoną pod każdym możliwym kątem, chcesz ją wydać do wydawnictw tradycyjnych, ale jak to zrobić? No właśnie, ja słuchajcie, przeszukałam sobie internet i <laughs> tych wskazówek jest naprawdę dużo i wszyscy mówią właściwie o jednym, że mail powinien być krótki, zwięzły i na temat. No tak, to wiadomo, ale co to właściwie znaczy krótki, zwięzły i na temat? Przecież ja chcę tyle informacji w nim zawrzeć. No dobra, od początku. W pierwszej kolejności należy zrobić research wydawnictw. To znaczy, wiadomo, że gdzieś tam są dostępne bazy wydawnictw, ale to nie o to chodzi, żeby wysłać propozycję książki do wydawnictwa, jeżeli ja piszę obyczajową, do wydawnictwa, które na przykład wydaje tylko fantasy, bo oni w ogóle nie wezmą tego pod uwagę, poza tym to jest nieprofesjonalne i niepoważne. Więc najpierw robimy research, sprawdzamy, które wydawnictwa wydają książki w naszym gatunku, w tym gatunku, <laughs> w jakim napisaliśmy książkę i co chcemy wydać, tak? Więc jeżeli już mamy zrobioną listę tych wydawnictw i wiemy, że na przykład tych wydawnictw jest 20-30, no niestety za każdym razem musimy wejść na stronę wydawnictwa i sprawdzić, jakie są ich wymagania. Na szczęście te wymagania są praktycznie takie same albo bardzo, bardzo podobne. Co musisz przygotować do wysłania takiego maila? Przede wszystkim Twój tekst. Nie bójcie się wysyłać tekstów do wydawnictw. Bardzo często czytam gdzieś, że ludzie się boją, że co jeśli wydawnictwo ten tekst zabierze. Nie zabierze. Słuchajcie, wydawnictwa mają codziennie taką masę propozycji wydawniczych, że uwierzcie mi, nie zabiorą waszego tekstu, nic z nim nie zrobią. Albo powiedzą, tak super, chcemy wydać, albo odpowiedzą nie, albo w ogóle nie odpowiedzą. To są te trzy opcje, które wydawnictwo może zrobić. Na pewno nie zabierze waszego tekstu. Nie bójcie się. Wasz tekst jest bezpieczny. To są firmy legalnie działające. One nie mogą wam ukraść tekstu, więc nie bójcie się tego.
Ślijcie propozycję wydawniczą. I bardzo często jest tak, że ten wasz tekst dobrze jest mieć przygotowany w dwóch wariantach, to znaczy w Wordzie i w PDF-ie, dlatego że są różne preferencje w różnych wydawnictwach, więc żeby jakby być przygotowanym i nie robić dwa razy tej samej roboty, to jak już skończycie sobie pisać waszą książkę, postawicie ostatnią kropkę po ostatniej korekcie, no to wtedy po prostu zapiszcie to sobie w dwóch formatach, stwórzcie sobie jakiś jeden katalog, najlepiej na pulpicie, ja tak robię, słuchajcie, bo ja się inaczej gubię, i tam po prostu wrzućcie te dwa pliki. Druga rzecz, której potrzebujecie, to jest streszczenie waszej książki. I to jest, słuchajcie, taki temat, <clears throat> że to streszczenie powinno być oczywiście w miarę krótkie, dlatego że od tego w ogóle redaktor zacznie, od streszczenia waszej książki, ale mówię w miarę krótkie, no bo przecież nie może ono być na 7 czy 10 stron, bo nikt tego nie będzie czytał. To ma być krótkie, jednostronicowe. Czasem na stronie wydawnictw jest napisane, ile dokładnie może mieć maksymalnie znaków, więc sprawdźcie to, zwróćcie na to uwagę, bo to też jest niezwykle istotne, żeby przygotować to streszczenie według wytycznych wydawnictwa. W streszczeniu, jak je napisać, bo to też jest temat właściwie na kolejny odcinek, ale no w paru zdaniach. Streszczenie musi być napisane tak, żeby ktoś po przeczytaniu tego streszczenia chciał przeczytać cały tekst. Musicie się postawić w pozycji redaktora, do którego codziennie trafia 10 propozycji wydawniczych, książek na przykład właśnie obyczajowych, czy fantasy, czy young adult, czy jakikolwiek inny gatunek. I ten ktoś ma 10 propozycji. Dlaczego on ma właśnie sięgnąć po twoją książkę jako pierwszą? Zadaj sobie to pytanie i postaraj się tak napisać streszczenie, naprawdę poświęć na to czas, dopracuj je, pozbądź się wszystkich zbędnych słów, które niczego nie wnoszą. Niech to będzie naprawdę, słuchajcie, mięsista treść, ale taka, żeby ktoś po przeczytaniu właśnie tego waszego streszczenia chciał sięgnąć, otworzyć ten plik z waszą książką i przyjrzeć się waszemu tekstowi. To jest niezwykle ważne. Nie wiem, czy nie najważniejsze. No nie, ważny jest tekst, wiadomo, ale to jest jakby to jest ważne, to jest naprawdę ważne i poświęćcie na to czas. Tutaj nie ma, nie, pośpiech będzie negatywny, więc zróbcie to porządnie. Zróbcie to porządnie, po prostu, dlatego że im lepsze będzie to streszczenie, tym dacie sobie większe szanse, że po prostu ktoś zobaczy wasz tekst i być może wtedy powie, tak, chcemy to wydać. I dostaniecie ten telefon albo mail z taką cudowną wiadomością i to wam zrobi nie tylko dzień, ale i miesiąc, i rok, i trzymam za to kciuki. No dobra, ale co? Mamy <clears throat> tekst, Mamy streszczenie, potrzebujecie jeszcze biogramu. Znowu, najważniejsze informacje o Waszym dorobku literackim. Jeżeli to jest pierwsza książka, też to napiszcie. O Waszych jakichś osiągnięciach literackich, a może z innej dziedziny, która może gdzieś wesprzeć te Wasze działania literackie. Co jest jeszcze ważne w biogramie? Wspomnijcie, jeśli prowadzicie social media, jeśli już macie jakąś grupkę ludzi, którzy Was czytają, może właśnie na Wattpadzie, no to wtedy też napiszcie o tym. Zastanówcie się, co mogłoby spowodować, że znowu wydawca pomyśli, o, fajnie, chcemy z tym człowiekiem pracować. Dalej, jeśli już mamy te trzy rzeczy przygotowane, jeszcze raz powtórzę, to jest Wasz tekst, to jest streszczenie i to jest biogram, no to jedziemy dalej. Sama treść maila. Sama treść maila powinna być krótka, powinna być przejrzysta, bo znów postawcie się w sytuacji tej osoby, która dostaje te setki tych maili, dziesiątki tych maili i każdego dnia musi po prostu przekopywać się, a przecież nie dostaje maili tylko z propozycjami wydawniczymi, więc niech ten mail będzie jasny, zrozumiały, ale taki, który po prostu spowoduje, że redaktor sięgnie dalej do Twojego tekstu, do streszczenia, do biogramu. Zainteresuj w tym mailu Twoją historią. Przede wszystkim, oczywiście wiadomo, grzecznie, na dzień dobry, ale potem, jak już będzie po przywitaniu, opowiedz dwa zdania, może trzy, nie więcej, o swojej historii, dlaczego ona jest taka wyjątkowa i dlaczego wydawnictwo powinno ją wydać. Opowiedz też o sobie, ale też znowu dwa zdania. Powiedz, jaki to jest gatunek, jaka jest długość tej książki, w znakach ze spacjami najlepiej, dlatego że to <laughs> najłatwiej obrazuje, jaka to jest długość książki. Zaraz Wam powiem dlaczego. Wydawnictwa bardzo często już na tym etapie sprawdzają, jaki będzie dla nich koszt wydania Twojej książki. No więc oni operują składkami, więc Ty też ułatw im życie, żeby jak najmniej czasu musieli poświęcić na takie prozaiczne rzeczy właśnie. Więc jeżeli napiszesz, że na przykład to jest właśnie 360 znaków ze spacjami, no to oni od razu wiedzą, to jest 9 składek, więc super, będą mogli sobie oszacować, jaki będzie koszt wydania Twojej książki. A naprawdę uwierzcie mi, że słyszałam od właścicielki wydawnictwa, że tak się robi, że po prostu sprawdzają to też. I słuchajcie, wcale nie ma się co dziwić, że te koszty są sprawdzane na końcu dnia. Nie oszukujmy się, to nie jest tylko ta strona artystyczna, ale też finansowa, szczególnie jeśli wydawnictwo wykłada pieniądze na pokrycie kosztów wydania książki, no to musi sprawdzić, jakie to będą pieniądze i czy po prostu ten zysk mu się zwróci. Jak zatytułować taki mail? Propozycja wydawnicza, i to też bardzo często jest opisane na stronie wydawnictw, propozycja wydawnicza, tytuł książki i imię i nazwisko autora.
<clears throat> To jest ważne, bo potem łatwiej jest po prostu wyszukiwać takie maile. To jest prozaiczny temat, ale no od razu wiadomo, jakby czego dotyczy ten mail. Możesz też napisać, dlaczego Twoim zdaniem Twoja książka pasuje do profilu wydawnictwa. Jeśli to nie jest Twoja pierwsza książka, możesz dołączyć link do na przykład Lubimy Czytać, gdzie są opinie o Twoich poprzednich książkach. Jeżeli prowadzisz social media, to też jakby wspomnij o tym. Ja to już któryś raz mówię, ale to jest niezwykle istotne. W dzisiejszych czasach ten marketing jest bardzo ważny, nie tylko dla wydawnictwa, ale też dla Ciebie, jako dla autora książki, więc nie zapominaj o tak ważnych sprawach, to wszystko ma znaczenie. Musisz to tak zgrabnie napisać, żeby <laughs> ten mail nie był zbyt długi, bo przecież szanujemy czas redaktorów w wydawnictwach, więc spróbuj wydrukować sobie może nawet treść takiego maila i podkreślać wszystko, co jest według Ciebie nieistotne. Możesz się kogoś poradzić i po prostu niech ktoś sam, wiesz, podpowie Ci po prostu, co jest nieistotne z tego maila. Albo może wręcz przeciwnie, jakaś bliska Ci osoba powie, słuchaj, ale przecież Ty zrobiłeś to, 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 takie masz doświadczenie, zapisz to wszystko. To jest ważne. Więc pisanie tego maila, ja znowu powiem, tutaj cierpliwość i daj sobie chwilę, to nie tak, nie napisz go na kolanie, broń Boże, w pośpiechu, gdzieś po prostu nie sprawdzając pewnych rzeczy, nie zastanawiając się nad tym, co napisać i jakie wartości pokazać, bo to jest ważne, żebyś pokazał swój produkt, jakim jest Twoja książka i siebie jako autora tej książki z jak najlepszej strony, bo no przecież nie będziesz wysyłać <laughs> co tydzień tej samej książki, tej samej propozycji wydawniczej, tylko wysyłasz ją raz, trzymając kciuki, żeby się udało i żeby Twoje ukochane wydawnictwo powiedziało tak, chcemy tę książkę, chcemy Ciebie mieć na pokładzie jako autora, więc no nie pozwól sobie na błędy, nie pozwól sobie, żeby właśnie przez napisany byle jak <clears throat> mail z propozycją wydawniczą wydawnictwo stwierdziło, a w sumie to nic ciekawego, propozycja jakich wiele. Więc podkreśl wszystkie atuty Twojej propozycji właśnie w tym mailu, bo to jest niezwykle istotne. Jeśli macie jakieś przemyślenia na ten temat albo doświadczenia, piszcie w komentarzach, ja bardzo chętnie przeczytam. Pamiętajcie, że odpowiadam na każdy Wasz komentarz, więc śmiało piszcie, śmiało. Na dzisiaj to wszystko. Może jeszcze kiedyś zrobię taki odcinek, gdzie po prostu faktycznie napiszemy wspólnie może takiego maila, albo po prostu ja go napiszę tak, żebyście widzieli, co dokładnie ja piszę w takim mailu z propozycją wydawniczą i jak ja się <laughs> reklamuję niejako wydawnictwu. Ale na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo. To był kanał, albo jest kanał Pisarka o pisaniu. Ja nazywam się Roksana Samagalska i jestem tu dla Was. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, no to wiecie, co robić. Piszcie komentarze, subskrybujcie, lajkujcie, a ja jestem tu dla Was. Do zobaczenia. Hej!